Wiersz na dzień dobry.
W tym tygodniu słuchamy w poranku wierszy zamordowanego przez N K W D wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku poety, żołnierza, dziennikarza radiowego Władysława Sebyły. Urodził się w Kłobucku pod Częstochową w tysiąc dziewięćset drugim roku. Po maturze przez rok studiował na Politechnice, potem przeniósł się na polonistykę na Uniwersytecie Warszawskim. Współtworzył grupę poetycką Kwadryga, został redaktorem naczelnym pisma o tej samej nazwie. Od kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku przez cztery lata prowadził w Polskim Radiu audycję Kwadrans Poetycki. Komentował w niej nowe zjawiska z dziedziny liryki. Wiersz Władysława Sebyły czyta Piotr Lorec.
O serce serca mego, bijąca krwią krynico, rozwiał się twój beztroski śmiech nad przepaściami. Jak szmaragdowe gwiazdy w noc twe oczy świecą. Nad wyschłym źródłem płaczę co noc rzewnymi, dziecięcymi łzami. Co wieczór śpiewa mi bijące serce odwieczną krwi piosenkę. Co wieczór kładzie sen na oszalałe serce przygniatającą rękę. Wariackie sny, czemu co noc wstajecie, by przypominać? Czemu co noc nad zabłąkaną głową tęczowy łuk się napina? Czemu co noc drażni mi nozdrza wilgotny kwiatów zapach? W kasztanach krople dżdżu szeleszczą po liści palczastych łapach. W wielkiej cichości, w mroku gwiazd, majestat wód się przelewa. W ogrodzie róż o gruby żwir wiosenna szumi ulewa. Czemuż co noc budzi się młoda, a bezpowrotna wiosna? Wszak pąki nie strzelają już i drzewa przestały już rosnąć. Wiem, że to tylko twe uśmiechy i oczy dziewczęce pod sklepem czaszki tkwią. O serce serca mego, znów utracona wiosno, krynico bijąca krwią.
Jutro posłuchamy wiersza napisanego przez Władysława Sebyłę po śmierci Karola Szymanowskiego.